Oto 10 wyjątkowo krwawych dyktatorów. Numer 10. Kim Il-sung. Portal The Daily Beast wskazuje, że najcięższą zbrodnią Kim Il-sunga, funkcjonującego również w naszym języku jako Kim Il-sen, była wojna koreańska, choć w tej i siły południa nie były święte. Urodziny Kim Il-sena obchodzone są w Korei Północnej jako Dzień Słońca i jest to najważniejsze państwowe święto. Dzieci perfekcyjnie wykonujące skomplikowane układy choreograficzne to m.in. element obchodów właśnie tego święta. Metody sprawowania władzy w narodzie za czasów Kim Il-sunga, jak i niestety do tej pory, obejmowały sekretne aresztowania czy zsyłki do obozów pracy, a także chorą propagandę obwiniającą za złą sytuację Korei wyłącznie Amerykanów. Jak przeczytałem kiedyś we wspomnieniach uciekinierki, gdy Kim Il-sung zmarł w 94, w kraju ogłoszono żałobę, a dzieci stały godzinami na apelach płaczu. Te, które rozpaczały niewystarczająco, znikały wraz z całymi rodzinami. Zupełnie inna sylwetka władcy rysuje się z artykułów dostępnych na oficjalnej stronie Korei Północnej w Polsce. Polecam zajrzeć. Numer 9. Idi Amin. Kolejny przykład postaci mogącej być karykaturą samej siebie. Gdyby nie to, że ofiarą pełnych terroru rządów Idiego Amina padło od 250 do nawet 800 tysięcy mieszkańców kraju. Tym, co wyróżnia tego afrykańskiego przywódcę od pozostałych dyktatorów dzisiejszego odcinka, jest stosunkowo krótki okres panowania. Uganda doznawała jego krwawej ręki przez 8 lat, od 1971 do 79 i z pewnością było to 8 lat za długo. Idi Amin ukończył tylko 4 klasy szkoły podstawowej. Gdy jego kraj odzyskiwał niepodległość, dokonał przewrotu, a później, mordując członków innych plemion, umacniał swą władzę. Wyzywał na pojedynki bokserskie władców innych państw, a gdy ci, tak jak brytyjska królowa, odmawiali, sam siebie namaszczał panem ich krajów. Gdyby ktoś wątpił w jego potęgę, przezornie nadał sobie bardzo długi tytuł, którego fragment brzmiał: Jego Ekscelencja dożywotni prezydent Ugandy, marszałek polny, doktor Idi Amin, władca wszystkich stworzeń na ziemi i ryb w morzu. Dobrze, że nie władca smoków. Numer 8. Ismail Enver, zwany również Enver Paszą, był jednym z trzech wojskowych dyktatorów rządzących Imperium Osmańskim od 1913. W zależności od źródeł liczbę ofiar Paszy szacuje się od 1,1 do 2,5 miliona, których większość stanowili Ormianie. Ismail Enver w historii swego zaledwie 41-letniego życia zdążył zapisać się naprawdę czarnymi zgłoskami. Był jednym z głównych inicjatorów masowego ludobójstwa. Jak pisze w artykule na WP.pl Łukasz Michalik, gdy Imperium Osmańskie dołączyło do I wojny światowej po stronie Niemiec, szybko okazało się, że jeden z naczelnych dowódców, Ismail Enver, nie jest wybitnym strategiem, a jego wojska zostały pokonane przez mniej licznych Rosjan. Kozłem ofiarnym tej klęski stali się właśnie Ormianie. Rząd Turcji po dziś dzień nie tylko nie przeprosił, ale nawet nie uznał prawdziwości faktu tego ludobójstwa.
Numer 7. Hideki Tojo. Rządy nad Cesarstwem Japonii w czasach II wojny światowej sprawował Hideki Tojo. Jego wojskowa dyktatura pochłonęła życie od 4 do 5 milionów osób. Były to ponure czasy, w których idea czystej krwi i rasy nie były tylko domeną Europy. Jak pisze Juan Escoriaza na portalu Pop 10, generał japońskiej armii z czasem przejmował kolejne pozycje ministerialne, a jako minister edukacji skupił się głównie na indoktrynacji nacjonalistycznej. Bezwzględnie eksterminował więźniów politycznych i jeńców wojennych, pośród których najciężej doświadczeni zostali Chińczycy, wobec których reżim Tojo był szczególnie wrogi. Po wojnie skazany na karę śmierci przez Międzynarodowy Trybunał Wojskowy, został powieszony na szubienicy w 1948. Numer 6. Chiang Kai-shek. Pozostajemy w Azji. Jak wskazuje portal World Atlas, era rządów Partii Narodowej, czyli Kuomintangu w Chinach, trwająca od 28 do 46, kosztowała życie ponad 10,5 miliona ludzi. Na czele państwa stał wówczas właśnie Chiang Kai-shek, wieloletni przywódca Kuomintangu. Stworzył rząd narodowy, a od 1947 jego wojska rozpoczęły okupację Tajwanu, którego mieszkańcy zorganizowali krwawo stłumione później powstanie. Jak wskazuje portal historycy.org, reżim Chiang Kai-sheka blisko współpracował z chińską mafią, a umacnianie władzy polegało na wymordowaniu osób o poglądach sprzecznych z jego własnymi. O tym władcy rządzącym Tajwanem do 1975 nie usłyszymy w wielu zestawieniach, a to dlatego, że w przeciwieństwie do choćby Tojo, który wypowiadał wojny państwom w zależności od własnego widzimisię, ten prowadził bardziej wyważoną politykę zagraniczną. Numer 5. Pol Pot. W ankietach na najgorszych dyktatorów Azji Pol Pot wygrywa i to z niemałą przewagą. Wykształcony na zachodzie władca był wręcz szaleńczo opętany pięknem idei komunizmu. Takiej, gdzie wszyscy mieli być równi. Jednak próba wcielenia tych pomysłów w życie w Kambodży w latach 70. skończyła się wyjątkowo brutalnie. Pol Pot i jego czerwoni Khmerzy objęli władzę dzięki zwycięstwie w wojnie domowej 1975, który następnie stał się rokiem zerowym, mającym wyznaczyć nową erę w dziejach państwa. Przepisem na sukces miała być ręczna praca na roli. Mieszkańcy miast zostali przesiedleni na wieś. Metalowe sprzęty przetapiano, by odciąć się od zdobyczy kapitalizmu. Ludzie pracujący wcześniej umysłowo ginęli, ponieważ ich twarze i ręce nie nosiły oznak ciężkiej pracy. W efekcie w kraju zapanował niewyobrażalny głód, a z jego 7-milionowej populacji zginąć mogła nawet 1/3. Ci, którzy nie padli z głodu, umierali w więzieniach politycznych, z których jedno funkcjonuje dziś jako Muzeum Ludobójstwa. Numer 4. Leopold II. Belgijski król, który wycisnął z ludności Konga tyle, ile tylko byli w stanie wyegzekwować jego najemnicy. Jak pisze Bartosz Borkowski na portalu ciekawostkihistoryczne.pl, w afrykańskim kraju zarządzanym przez Leopolda organizowano zawody w strzelaniu do ludzi, a nieposłuszeństwo karano obcinaniem dłoni, po to, by nie marnować nabojów. W XIX wieku wiele państw europejskich miało kolonialne ambicje, także i niewiele znacząca wówczas Belgia, której król zmyślnym fortelem wymógł na innych władcach uznanie jego kontroli nad Kongiem. Prywatnej Nie państwowej kontroli. Kauczuk płynął do Europy szerokim strumieniem, a zyski zasilały prywatną kasę króla. Szacuje się, że za rządów Leopolda II w Kongu zginąć mogło nawet 10 milionów ludzi, a afrykańskie państwo do dziś boryka się z problemami będącymi następstwem lat wyzysku. Numer 3. Adolf Hitler. Tej mrocznej postaci nie trzeba nikomu przedstawiać. Przewodniczący niemieckiej nazistowskiej partii mającej monopol władzy od 1933 w Niemczech, z chwilą jej przejęcia rozpoczął walkę ze wszystkimi niepożądanymi w społeczeństwie grupami, a tych było sporo. Żydzi, świadkowie Jehowy, geje, komuniści, by wymienić tylko kilka. Chore ambicje Hitlera poprowadziły go do podboju i prób podboju państw leżących właściwie we wszystkich kierunkach od III Rzeszy. Zgubiły go klęski na froncie wschodnim. Ludność podbitych ziem, w tym i Polski, była wysyłana w głąb Niemiec do przymusowych prac, a ci, którzy według eugenicznych zasad reżimu nie nadawali się do niczego, ginęli w obozach śmierci. W całej Polsce znajdziemy liczne blizny, które pozostawiła po sobie II wojna światowa. Numer 2. Józef Stalin. Lista zbrodni Józefa Stalina jest naprawdę długa. Jak pisze na portalu dzieje.pl Waldemar Kowalski, w 1928 pierwszy sekretarz zaczął wcielać w życie ideę komunizmu, czyli kolektywizację rolnictwa i rozwój przemysłu. Ludność zmuszana do oddawania coraz większych kontyngentów żywności buntowała się, za co spotykały ją deportacje czy tortury. Innym wymiernym skutkiem były ogromne niedobory pożywienia skutkujące masowym głodem. Fal tej klęski było kilka. Sam tylko tak zwany Wielki Głód na Ukrainie na początku lat 30. pochłonął życie kilku milionów osób. Do tego należałoby doliczyć bezwzględny terror NKWD czy zbrodnię katyńską. Jeszcze przed wojną w szeroko zakrojonych czystkach w społeczeństwie zginęło około 1,5 miliona ludzi. I numer 1. Mao Zedong. Gdyby patrzeć na dyktatorów przez pryzmat liczby ofiar ich reżimów, to Mao Zedong wyprzedziłby Stalina i Hitlera razem wziętych. Wspomniany wcześniej portal Atlas Obscura wskazuje, że za rządów wielkiego sternika, zwanego również często Czerwonym Cesarzem, zginęło nawet 47 milionów ludzi. Czerwony zapewne odnosi się do komunizmu, choć należałoby przyznać, że trafniejszym skojarzeniem byłoby morze krwi. Patryk Gorgol, piszący dla portalu politykaglobalna.pl, wskazuje, że około 20 milionów ludzi zmarło w wyniku wprowadzenia tzw. Wielkiego skoku naprzód. W świecie dyktatorów chyba im coś lepiej brzmi z nazwy, tym bardziej zabójczy okazuje się w rzeczywistości. Wielki skok miał doprowadzić Chiny do potężnej przyszłości, tymczasem zarówno produkcja rolna, jak i przemysłowa drastycznie zmalały, a na wsiach zapanował powszechny głód. Gdy był tak wielki, że nie dało się go ukryć, winę zrzucono na klęski żywiołowe, a żywność zakupiono za granicą. Mimo krytyki Mao nie poddał się i później znów próbował rozprawić się z przeciwnikami podczas tzw. rewolucji kulturalnej. Jak być może pamiętacie z odcinku o Związku Radzieckim, Mao był wielkim zwolennikiem kultu jednostki. I to już wszystko na dzisiaj. Jakie postacie jeszcze powinny znaleźć się w dzisiejszym odcinku? O jakich tematach chcielibyście posłuchać w kolejnych? Dajcie znać w komentarzach, a ja polecam wam filmy widoczne na ekranie. Piona!